Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. A od kilku lat dziennikarz. Dziś rozmawiamy o Andrzeju Dudzie, który wpisuje się w obronę cyrku Jarosława Kaczyńskiego i PiSu. Oczywiście jemu nie chodzi o Kaczyńskiego. Chodzi o to, że bez TVP wszystkie jego projekty polityczne też legną w gruzach. On po prostu napisał generalnie tak, że wy nie macie prawa nam zabrać TVP. Bo to jest mniej więcej, to jest ta sama narracja, TVP to jest nasz łup polityczny i nie wolno wam tego zrobić. Czyli krótko mówiąc, macie siedzieć teraz i czekać na czterech literach. Jak wam się uda wygrać wybory prezydenckie, pod warunkiem, że ich nie zdelegalizuje nasz Sąd Najwyższy, bo oni jeszcze mają Sąd Najwyższy i tu Duda też broni. Duda napisał dwa listy. Jeden w sprawie TVP. Tak naprawdę, bo chociaż to jest też w sprawie PAP-u i w sprawie Polskiego Radia, to tak naprawdę liczy się tylko TVP. Tu chodzi tylko i wyłącznie o TVP. Oni nawet nie okupują, to zresztą też jest zabawne, drodzy Państwo, Kaczyński rozpoczął okupację budynku, którego nikt nie próbował jeszcze w żaden sposób ani zajmować, ani nie próbował go, nie próbował jeszcze ich tego. Można powiedzieć tak, że oni rozpoczęli budowę profilaktycznej barykady w centrum miasta. Bo po prostu, wiecie Państwo, zajęli nielegalnie budynek i to zrobili politycy PiSu. To też jest zabawne, szanowni Państwo, czyja to jest telewizja, skoro broni jej tylko jedna partia. No, proszę. No. To więc PiS uważa, że powinien dostać jakieś specjalne traktowanie. No to tylko i wyłącznie Jacek Żakowski tak sobie pożartował, że należało dać im dwójkę. Jestem ciekaw, czy nadal tak uważa, że program drugi, że...
Mogą pójść na dwójkę, Kaczyński może pójść na dwójkę, a nawet nie musi, bo jest zabezpieczony.
Więc to jest ta jedna rzecz, że odpuścili już, nie bronią, czyli godzą się z tym, że ktoś zajmie im Polską Agencję Prasową, godzą się z tym, <laughs> że ktoś im zajmie Polskie Radio, ale próbują ostać się w TVP. To się oczywiście nie uda,
Ulica Smoleńska już nie przeszkadza, trudno, Macierewicz wyszedł.
ale jeszcze do tego mamy Andrzeja Dudę, który broni powoływania swoich sędziów. O co tu chodzi? Po prostu od 2017 roku, 2000 bodajże od momentu skończenia działania przez bezprawnego przerwania kadencji. Tutaj posłużę się panem Krzysztofem Szczuckim, który dzisiaj mówi, że nie można przerywać kadencji legalnie działających organów. No ale tak właśnie zrobił PiS z Krajową Radą Sądownictwa w 2017 roku. Legalnie wybraną, legalnie działającą, mającą legalną kadencję. Po prostu wziął i jej skrócił kadencję.
Więc posługując tego, jest to niekonstytucyjne i uwaga, podlega odpowiedzialności nie tylko konstytucyjnej i zwykłej karnej. Pełna zgoda. Tylko że jeżeli coś jest legalnym KRS-em, a wasz KRS nie jest legalny. I tu o co chodzi? Po co oni to zrobili? Po to, żeby powoływać sędziów, którzy będą wydawali wyroki takie, jakie oni chcą. Czy każdy neosędzia jest po prostu człowiekiem, który jest na posługi PiS i na gwizdek PiS? Oczywiście, że nie. Natomiast wśród tych neosędziów takich jest więcej, ponieważ po to właśnie powołali swoją Krajową Radę Sądownictwa, żeby pojawiło się iluś sędziów, którzy będą ich sędziami na telefon. Ja przypomnę sędziego z PiSu, no już tam pal licho jego nazwisko, który parę miesięcy temu został zniszczony w jakiejś prostej sprawie karnej, został zniszczony za przedłużenie aresztu, drodzy Państwo, w sprawie, która miała wiele tomów. On podjął decyzję w kwadrans. Po prostu nie czytając. To są, wiecie Państwo, to już nawet nie jest zachowanie należytej powagi i tego, że podpisał się. Co ciekawe, sąd apelacyjny utrzymał areszt, ale zwrócił sprawę do ponownego rozpatrzenia, bo właśnie dopatrzył się, że nie można uznać, że facet merytorycznie rozpatrzył skargę, zażalenie, w sytuacji, w której spędził nad nią kilkanaście minut, biorąc pod uwagę obiem sprawy. I to takich ludzi Andrzej Duda dopuszczał do zajmowania stanowisk, do awansowania na najwyższe stanowiska sędziowskie. Oni potrzebowali kolesi, którzy nie będą czytać akt, no bo skoro on zna wyrok, to po co on ma czytać te akta? Co on ma się tam zaśmiecać sobie po prostu głowę? Co on ma to po prostu czytać? Dlaczego? Im się nawet nie chce zachowywać takiej elementarnej przyzwoitości i higieny, wiecie Państwo? To jest tak, jak ja dostałem, aczkolwiek to była sprawa z normalnie wybranym sędzią, gdzie ja dostałem wyrok 4,5 godziny przed tym ogłoszeniem. Dlaczego go dostałem? Dlatego, że oni liczyli, że ten wyrok będzie jakimś mocnym wyrokiem, ograniczenie wolności, coś tam, a to była grzywna. I po prostu zareagowała, doszło do wściekłości. Doszło do tego i zareagowały emocje. Ale wróćmy do Andrzeja Dudy. Andrzej Duda po prostu broni swojego kapitału politycznego. To jest około 3000 sędziów, którzy teraz widzą, że Andrzej dla nich walczy.
Tam nie ma oczywiście czegoś takiego, żeby zwykłych sędziów potraktować jakoś tam. Tam są normalnie, to kiedyś już były te przepisy, jak to ma być zrobione, żeby zachować pewność obrotu prawnego i tym podobne rzeczy. Natomiast tu chodzi przede wszystkim o sędziów Sądu Najwyższego, którzy są neosędziami. No, szanowni państwo, no przecież absurdem jest sytuacja, że na przykład teraz istnieje coś takiego jak Izba Nadzwyczajna, czwarta instancja. Szanowni państwo, czwarta instancja. I teraz kto tam trafia? Tam trafia sprawa Gmyza, który przegrał prawomocnie z mecenasem Ryszardem Bedryjem i sprawę ma oceniać, uwaga, żona wpływowego polityka PiS Karola Karskiego. Ona, babka, która dostała się szybką ścieżką do Sądu Najwyższego, do izby, która jest w całości, to też jest bardzo ciekawe, w całości liczbę, tę czwartą instancję, gdzie po prostu PiS zrobił taką czwartą instancję, gdzie wygrywamy tych wyroków, tam wrzucamy sprawy, które nam się nie udało ustawić po prostu w innych miejscach. I no, to tak nie może funkcjonować. Każda osoba, wiecie państwo, sędzia Waldemar Żurek, człowiek, który no, jest dla mnie ikoną tego oporu, dlatego że on, wiecie państwo, on zapłacił taką najwyższą cenę, dostał propozycję korupcyjną pod hasłem dobra stary, chodź, pójdziemy na układ. Jak odrzucił, to mu wjechali, ale zrobili to tak naprawdę brutalnie. Szanowni państwo, sędzia też człowiek, może się rozwieść, może mieć sprawę. Oni mu wjechali w sprawy prywatne i w te sprawy jego z żoną, oni wszystkie sprawy mu zaczęli wrzucać do tej izby nadzwyczajnej. Rozumiecie państwo? Tuż palicho, potem były też te sądy, ta ich izba nadzwyczajna to w końcu potem umarzała, czy tam odrzucała, ale chodziło o to, jak się czuje człowiek, który ma jakąś sprawę, która jest sprawą przecież kiedyś ze sobą bliską i nagle wchodzi mu państwo z butami i rozpoczyna po prostu ewidentne naciski w kierunku tego, żeby uderzać człowieka, z którym toczą spór, po prostu prywatnie. I to są wszystko te kwestie neosędziów. No mamy też przecież też oczywisty mobbing wobec sędziego, też tam potwierdzony tam też wyrokiem, który jeszcze chyba nie jest prawomocny, ale to mamy tego typu działania. I Andrzej Duda, który wychodzi, nie, to jest wszystko fajnie, zostawcie to. 8 lat ich rządu doprowadziło do drastycznego wydłużenia terminów spraw sądowych. No, Tomku, jak działają przecież te kwestie, no, ty też masz panią Joannę Grabowską, która co prawda pochodzi ze starej nominacji KRS-owskiej, ale była przez moment funkcyjną sędzią, czyli była nominowana z paragrafów, można tak powiedzieć, przyjęła, bo są dwa rodzaje neosędziów. Są ci, którzy zostali, byli, że tak powiem, nominowani na sędziów, to takich jest ten, czy dwa tego, i tych, którzy dostawali awanse, będąc sędziami od nowych tych. Nie każdy z tych, co przyjął awanse, jest zły, tak samo jak nie każdy z tych, co przyjmowali tego, są koniecznie ludźmi na posyłki.
Ale część z nich, szczególnie tych, którzy brała awanse, bo te awanse dostawali ludzie zasłużeni dla PiSu. I <laughs> Andrzej...
Ale nie każdy sędzia, tak jak w moim przypadku, musiał kupować akcje Telewizji Republika, które były jednoznacznym pokazaniem swoich poglądów politycznych.
No właśnie. Preferencji.
Poglądów politycznych, no jednoznacznie.
Tomku, to jest tak, napisz, to jest taki, ja to nazwę rebusem. To jest napisz o tym, że chciałbyś wydawać wyroki takie, jak sobie życzy PiS, nie pisząc tego w oficjalnym piśmie. No to zakupiłem zakupy tego, w oświadczeniu majątkowym trzeba wykazać akcje posiadanych spółek, no więc wykazuję, że mam akcje Telewizji Republika. Ja szczerze mówiąc, ja nie wiem, czy pani sędzia Grabowska w ogóle powinna być w zawodzie sędziowskim w sytuacji, w której ona jest udziałowcem firmy medialnej, która wspierała i wspiera budowę dyktatury w Polsce. Bo do tego się...
Ludzie z zarządów tej firmy mają ze mną sprawy. Mają ze mną sprawy. <laughs>
No, czy z władz spółki były.
Tak, dwa spółki.
Tak.
Znaczy, Janku, to jest wszystko pokłosie tego, co robił Duda. I to jak zaczął łamać konstytucję, ale teraz tych ostatnich miesięcy. No bo niestety Duda przez te 2 miesiące dał paliwo, dał czas PiS-owi do tego, żeby próbować betonować to wszystko jeszcze bardziej. Po pierwsze, trzeba będzie kiedyś zobaczyć, w jakim stopniu Polska jeszcze została rozkradziona na końcu, bo to też niewątpliwie był ten czas i nie można bez tego, nie można rozpatrywać sprawę tylko w aspekcie takim, no bo prezydent mógł, no to no, móc można różne rzeczy. Ja też mogę zostawić jakieś mienie otwarte. Jeżeli ktoś mi powie, że jakieś mienie, to ja mogę zostawić otwarte drzwi, ale powinienem je zamknąć, prawda? To jest, szanowni Państwo, albo mogę zamknąć na jeden zamek, a powinien zamknąć na 3, prawda, albo na 2. To i jak to rozpatrywać? No to, szanowni Państwo, no to trzeba inaczej do tego, w inny sposób do tego podejść. I przecież to stąd jest teraz to, że specjalnie wpisał się w tę narrację, którą powielają, że koalicja 13 grudnia. Przecież to przy pomocy Dudy zostało to zrobione akurat 13 grudnia zostało to przejęcie rządu. Przecież to Duda wprowadził tą narrację, że to PiS wygrał wybory, kiedy, szanowni Państwo, no przecież to jest jasne, PiS nie wygrał wyborów. Wybory wygrała koalicja partii opozycyjnych. I to jest jasne. I pozwalał na to, dalej udając jeszcze, że nikt mu się nie zdeklarował, że jest koalicja, która będzie mogła rządzić państwem. No przecież to wszyscy widzimy. I to jest pokłosie tych decyzji. I to tak to wygląda. I mam nadzieję, że w końcu państwo zacznie działać.
Duda już później, tak jak to mówił Donald Tusk, że Dudzie zmiękła rura, bo jemu ta rura zmiękła i zaczął w jakimś stopniu zachować się normalnie. I myśmy się zachwycili. Ojej, no prezydent normalnie się zachowuje. Rozmawiał z Donaldem Tuskiem godzinę. O, jak to fajnie. O, i prezydent zabrał teraz na Łotwę wiceministra obrony narodowej. No jak cudownie. No rzeczywiście, już nie robi tak jak Kaczyński mu każe, że nie zauważa w ogóle Donalda Tuska czy ludzi teraz już którzy rządzą Polską. No rzeczywiście, no jak to miło. To jest normalne. On powinien dalej tak funkcjonować i dalej robić. Teraz napisał list w obronie telewizji. Tak naprawdę ten pierwszy list do Sejmu to jest taki, z którym Hołownia sobie żartował, że z każdym punktem się zgadza, no bo on pisał o tym, jak powinno być. No to właśnie tak powinno być, no, że powinno być przestrzegane prawo, że musi być zachowany pluralizm w mediach, no to jest naturalne, no szanowni państwo, no, to jest normalne, tylko dlaczego to zrobił w tym momencie i tutaj, i na to trzeba zwrócić uwagę. W sytuacji, kiedy się nic nie dzieje, no to jest proste. Natomiast no, nie zachował się w ten sposób i nie powiedział, że on na przykład mógł się odciąć i że on nie popiera wejścia Kaczyńskiego do telewizji, prawda? Przecież mógł powiedzieć, że on nie zajmuje stanowiska tutaj w tym nie popiera. A to ewidentnie wynika z tego, że on te wszystkie rzeczy legitymizuje i popiera. Dlatego ja do Dudy będę miał pretensje i nie tylko ja sądzę, bo wszyscy widzą, jak on się zachowuje, a uważa, że ci neosędziowie, którzy zostali mianowani, to jest jakiś jego bastion, jego dorobek. Nie można robić w Polsce bastionów.
Nie.
Nie można robić w Polsce bastionów.
To jest coś, co on uważa za swój kapitał.
Tak. Tak, to nie można, bo to jest jeden kraj i to nie może być tak, że ktoś mówi, a to są moi, a to są twoi. To, tak jak Kaczyński uważa, że media to jest ich łup polityczny. No to co, sędziowie to jest łup polityczny Dudy. No tak nie może być. No i dlatego mam nadzieję, że to już, ja już wielokrotnie mówię, to mam nadzieję, ale że to już się rzeczywiście skończy. Przecież my to wszyscy widzimy, rozumujemy w niezwykle prosty sposób. To nie zmieni to, że przepraszam, gówno owinięte w papierek będzie zawsze gównem, to nie będzie cukierek, no naprawdę, to nie będzie cukierek, bo jak się... Szanowni Państwo, no, przepraszam za te moje takie proste określenia, ale tak to wygląda. To nie może być tak w tej chwili, że tak jak mówiłem wcześniej, że policjanci pójdą i będą z przestępcami bili się kodeksami karnymi, czy zbiór karny, pokaże mu zbiór karny, powie ty niedobry przestępca, zobacz, to jest artykuł 148, nie zabijaj, nie wolno zabijać. No, bo to nic nie zmieni. Tutaj potrzebne są już rzeczywiście takie Normalne działania państwa, które nie zwracają uwagi na te kwiki, na te wszystkie ich próby zabetonowania państwa, bo tak naprawdę, mówiąc szczerze, realnej siły nie mają. Oczywiście bandyta Stalin zapytał realnie i powiedział realnie, kiedy straszono go i tłumaczono mu o tym, że no ale jest jeszcze papież, jest jeszcze zdanie Watykanu. On się pytał, a ile papież ma dywizji? I to jest, i szanowni państwo, no niestety Kaczyński i PiS, przejmując władzę, postąpili, trzeba powiedzieć niestety, modelowo. Jak to trzeba zrobić? Ale my musimy też tak postąpić, odbierając im władzę i przywracając demokrację. Bo inną metodą tego zrobić się nie da. Po prostu inną metodą zrobić się tego nie da. Jeżeli chce się odwrócić jakieś działanie, to trzeba je odwrócić przy pomocy takich środków.
Tomku, natomiast zacznijmy od tego, po prostu kolejna kompromitacja Andrzeja Dudy, natomiast powiem szczerze, można się było tego spodziewać. Jeszcze raz.
Widać było przez te 2 miesiące, co się działo, jaka była narracja.
Nie, dlatego ja mówię, że my mówimy, że jemu mięknie, ale do rura, ale do pewnych granic. To znaczy on chce uzyskać koncesję, to wy mi nie ruszycie naszego Trybunaliku Konstytucyjnego i nie ruszycie naszych neosędziów. Przede wszystkim chodzi o Sąd Najwyższy. Tutaj umówmy się, to nie chodzi o to, kto sądzi w sądzie rejonowym, okręgowym. Oni mają tam oczywiście tych swoich sędziów, natomiast chodzi, bo tam wiadomo jest, że oczywiście prezesi sądów zostaną odwołani, zresztą to już wycofał nominację pan minister, tę nominację ostatniej chwili pan minister Bodnar. Natomiast tu chodzi zupełnie inne rzeczy. Tu chodzi o Sąd Najwyższy, to jest najważniejsza instytucja, o Trybunał Konstytucyjny i o TVP. I tutaj Duda po prostu pokazuje, że jest zwykłym długopisem, ale gdyby on tym długopisem nie był, on był tylko długopisem z ambicjami.
Dokładnie.
To znaczy, dlaczego on wymiękł na słynnej robocie w 2017 roku? Dlatego, że po pierwsze, to była pierwsza decyzja, gdzie on się tak naprawdę w ogóle postawił, natomiast główną rzeczą, która mu się nie podobała w tych ustawach, to nie było to, że politycy kontrolują wymiar sprawiedliwości. Bo o co chodziło w tych ustawach? Te ustawy w polskiej konstytucji zrobiono w ten sposób, że samorząd sędziowski wybiera sam między siebie większość członków Krajowej Rady Sądownictwa. Politycy mają tam wejście, natomiast większość należy do sędziów i to sędziowie decydują, kto awansuje, kto ten.
Dlaczego chodziło o to, żeby sędziów nie wybierali po prostu politycy, żeby tych naczelnych sędziów, którzy decydują o tym, kto zostaje sędzią, kto awansuje, nie wybierali politycy. Taka była idea. PiS stwierdził, że w państwach zachodnich dzieje się tak, że tam po prostu sędziów wybierają politycy i nikt nie ma nic do tego. Tak, tylko że tam jest inna tradycja i co jest najważniejsze, tam dopuszcza takie rozwiązanie konstytucja. Polska konstytucja nie dopuszcza tego rozwiązania, ponieważ dokładnie enumerycznie wpisuje, kto jak powołuje sędziów. I oni, wiedząc to, oni to po prostu zrobili, dlatego, że to jest ten słynny, jak on powiedział, zmieniliśmy ustrój. Oni zmienili ustrój na system, w którym starają się podporządkować sądy politykom. Wyobraźcie sobie właśnie, o co tu chodzi. No chodzi o to, żeby sędzia w takiej sprawie na przykład jak moja, która jest kontrowersyjna. Ja mam proces z panem Jarosławem Kaczyńskim. Ten proces może się różnie skończyć. Każdy ma swoje racje. To jest proces cywilny o dobra osobiste. Czy ja naruszyłem jego dobra osobiste? Szanowni Państwo, ja naruszyłem jego prywatność. Wiecie Państwo, tam pamiętam takie teksty, a co byś pan zrobił, gdyby pana nazwano gejem? No ja mówię nic, no uśmiechnąłbym się.
Wielokrotnie nas nazywano, nam nie przeszkadza.
Więc proszę bardzo, no, jeżeli komuś jest z tym lepiej, mnie to nie obraża, nie uważam tego za coś obraźliwego. Jest to akurat nieprawda, no ale jeżeli ktoś uważa, że się czuje lepiej, to wiecie Państwo, no, proszę bardzo.
Mam się obrażać, że mówią na mnie Żyd? No dlaczego? No to, a czy
Ale to jest, ale to, Tomek, tam jest,
nie jestem gejem, ale no, to są normalni ludzie, to nie jest obraźliwe.
ale to nie jest,
To nie jest obraźliwe.
więc, ale tu właśnie o to chodzi, że Jarosław Kaczyński, będąc sam gejem, nazwijmy to z bardzo dużym, wieloletnim stażem, i bo są różni geje, są, wiecie Państwo, tacy geje, którzy trochę kobiety, trochę mężczyźni, żeby życie miało smaczek, a Jarosław to zdeklarowanie po tej drugiej stronie całe życie i on tutaj żadnych wyjątków nie uskuteczniał. I on sobie, gdzieś ktoś go po prostu, przepraszam za określenie, Bóg go opuścił i on gdzieś po prostu zorganizował sobie hejt, bo tak się opłacała politycznie. W Polsce
Jemu to wyliczył profesor Paruch, pokazał mu, że to się opłaca. To procentowo.
tak.
Proszę bardzo.
Tak. I
Atakując mniejszości tutaj ludzi LGBT, zyskujesz tyle i tyle, bo to jest taki elektorat. I to matematyka zadziałała.
znaczy tak, a czy to jest tak? I to jest tak samo, jak się powiedzieli, żeby się rzucić na Żydów.
Tak.
Jacek Kurski po prostu puścił do niego chamskie, znaczy w TVP chamską antysemicką propagandę, ponieważ wyszło im, że dzięki temu Duda może wygrać.
Czyli Żyd i gej atakowali Żydów i gejów.
To jest tak, nie no, szanowni państwo, no to jest takie zachowania są po prostu, czy w Polsce niestety, znaczy w Polsce niestety mruganie okiem do antysemitów opłaca się politycznie.
I gejów, przepraszam. Niegodne.
To jest mruganie i tego typu rzeczy w wykonaniu prezydenta RP, który co prawda powiedział, on tego nic nie zrobił. Tak, ale on nie zaprotestował. Mało tego, jego żona, która jest Żydówką z pochodzenia, też tego nie zaprotestowała. Ja powiem szczerze, wiecie Państwo, to mnie najbardziej zaszokowało, że Duda się nie wypowiedział, kiedy Lech Kaczyński zobaczył niegodne zachowanie Jacka Kurskiego, to nie wiem, czy szczerze, czy nie szczerze, ale Lech Kaczyński przeprosił publicznie Donalda Tuska za zachowanie Jacka Kurskiego, który pomówił Donalda Tuska o to, że jego dziadek, no to było, że był w Wehrmachcie z sugestią, że się na ochotnika zgłosił. A facet był...
Jak Tusk mówił, to było mi przykro, jak mówił o dziadkach. Powiedział rzeczywiście z trybuny, to się należało jego dziadkom, on dlatego to zrobił. Było mi naprawdę bardzo przykro. To powoduje właśnie takie podejście Dudy, Jan.
Tak, nie, bo to chodzi o to, żebyście Państwo zrozumieli, że to jest, że Duda nie ma, mówię, że ja nie wiem, czy Lech Kaczyński szczerze przepraszał za Kurskiego, ale przynajmniej zrobił to, że powiedział, że i Andrzej Duda i zrobił to w czasie kampanii.
Tak.
Andrzej Duda nie powiedział, ja pana przepraszam, panie Rafale, za to, że Jacek Kurski, po prostu ten łajdak, po prostu sugeruje z TVP, chociaż on już wtedy niby nie rządził TVP, ale i tak rządził, że sugerują z TVP, że pan jak wygra wybory, to da Żydom, bo to o to chodziło, że da Żydom kasę, która im się nie należy.
Tak.
Oni jechali z tym po prostu z narracją po prostu tego. I to była celowa rzecz. To powiem, to jest celowe żywienie się. Jest w Polsce taki elektorat. To jest kilka, niestety teraz przez rządy PiSu to może być i kilkanaście procent, bo powiem szczerze, przez lata 90. i początek XXI wieku ludzie zaczęli się wstydzić tych poglądów, zaczęli unikać ich głoszenia, zaczęli rozumieć, że tego typu rzeczy są niefajne. I nagle pojawiła się władza, która mówi im, że nie no, tam z Żydami to trzeba mocno na ostro.
Szanowni Państwo, w Polsce nie ma praktycznie Żydów. Ci, którzy są, to są Polakami, którzy po prostu mają gdzieś tam jakieś korzenie żydowskie. Zresztą pewnie by się sporo Polaków zdziwiło, jakby zrobiło testy DNA, bo to wiecie Państwo, był kiedyś taki film Cud Pirymowy właśnie o skinie, który odkrywa, że jest pochodzenia żydowskiego i powiem Państwu, że to zdziwka mogłaby być. To jest paru kolesi, którzy nie musi robić testu DNA, na przykład taki Bąkiewicz, no bo po prostu to po twarzy widać i po inteligencji, że to nie, że tutaj nie grozi jakieś odkrycie. Natomiast co do reszty, to po prostu to jest tylko czysta zabawa w taką politykę, postpolitykę, żeby zbierać głosy za wszelką cenę, żeby po prostu...
Prezydent, który wychodzi, kandydat na prezydenta wychodzi i mówi o ludziach LGBT, to nie ludzie, to ideologia.
Tak, na przykład, ale to jest po prostu, chodzi o to, że pewnych rzeczy się nie mówi, pewnych rzeczy się nie kolportuje. Dla PiSu nie ma populizm, nie ma granicy. Jeżeli się, powiem tak, gdyby się opłacało wyżygać na rudych, po prostu, to Duda i Kaczyński by się wyżygali na rudych. No być
Ale oni mówili rudy, rudy, mówili o Tusku, który nie jest rudy, no.
może, no właśnie, tak, znaczy już nie jest. <laughs> Natomiast, szanowni państwo, to jest tak, że no, to jest po prostu, chodzi o to, że jak robią badania, jak im wychodzi, że można po kimś jechać i na tym zarabiać, to by zrobili.
Tak.
To jest
Bardzo, trzeba tak robić i koniec, tak, tak.
tak, to jest po prostu, to jest taka utylitarystyczna polityka demokratyczna. Wiecie państwo, jeszcze raz, kiedy w Polsce 25 lat temu bodajże, to jest mniej więcej, zniesiono karę śmierci, a wcześniej 30 parę lat temu wprowadzono moratorium, to było to działanie antydemokratyczne. To znaczy większość społeczeństwa chciała kary śmierci i chciała po prostu kaźni. I pewnie jakby zrobili wtedy jeszcze badania, to by doszli to mogłoby się okazać, że większość jeszcze chciałaby, że może nie publicznie, ale żeby bilety były sprzedawane dla chętnych. Albo żeby można się było zapisać i sobie wpaść. Ale jednak elity uznały, że to nie jest kierunek państwa, w którym chcemy iść, że po prostu zabijamy ludzi. Mimo że jest przyzwolenie na to. A jak jeszcze zrobicie badania po tym, że jak jakiś zwyrodnialec zamorduje, zabije dziecko, pedofil skrzywdzi, zgwałci, to wtedy jeszcze podskoczy ta chęć tego. Wciąż jednak elity mówiły, że nie. Natomiast PiS, szanowni państwo, już Jarosław karę śmierci z Morawieckim już wyciągnęli znowu.
Tak.
Choć tak naprawdę dziś po tych dwóch dekadach edukacji w sprawie kary śmierci Już jest większość przeciwko, ale oni uznali, że to jest taki prosty, fajny temat, że damy radę przeciągnąć. Szanowni Państwo, historia bez cenzury, zemsta syna Napoleona w dobrych empikach, w dobrych kioskach i bandyci Piłsudskiego. Chcecie dowiedzieć, dlaczego, kogo Jarosław Kaczyński uważa za swojego idola politycznego? Przeczytajcie to, dowiecie się, co i kim naprawdę był Józef Piłsudski. To są dwa teksty. Bandyci Piłsudskiego to jest jeden, drugi to jest tekst o Dyzmie Andrzeja Ceglarskiego, mecenasa, który specjalista od okresu międzywojennego napisał dwie pasjonujące książki na temat, między innymi o morderstwie generała Zagórskiego. O czasach międzywojennych warto przeczytać, warto sprawdzić w dobrych kioskach, w dobrych empikach. Tomek.
Wąsik, usiłujesz zostawiać ludzi w służbach, sądzisz, że oni będą później działać dla ciebie i znowu będziesz miał takich ludzi jak kiedyś, którzy na przykład nie robili nic w sprawie afery taśmowej. Nie. Jest to tak jawne, jest to tak jasne. Jak widzisz, wskazujemy ci tych ludzi, będziemy wskazywać dalej i wskażemy jeszcze tych, którzy mieli być dla ciebie najważniejsi. To tyle, pamiętaj. Teraz czekasz, bo za chwilę dowiemy się, jak ocenił twoje działania sąd. To się po prostu nam należy.
Chciałem ci powiedzieć, Tomku, że twój prognostyk sprzed paru godzin się sprawdził. Może Maciej słuchał i pojechał do TVP oczekiwać na wyrok skazujący.
<laughs>
No.
Powiedziałem, że tam jest najlepiej, stamtąd go nie wyjmą, tam go będą bronić, Janek, no, nie skują go w kajdanki, Rachoń go przytuli do tej swojej gumy może, którą zakładał na siebie. To nawet dobrze, wiesz, to rzeczywiście, bo to tak, no, dwa takie, niech założy taką gumę, jak Rachoń założył i to będą, wiesz.
Jezus, Rafał. Szanowni Państwo, do zobaczenia.